Jest poniedziałek, 24 stycznia, minęła godzina 21:50. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Renata Molenda, czas na losowania. Przypominam, że w gry Lotto można grać nie wychodząc z domu. Wystarczy wejść na lotto.pl. Zobaczmy krótki materiał filmowy.
Graj w swoje ulubione gry online bez wychodzenia z domu na lotto.pl. Kliknij zarejestruj się i wypełnij pola formularzy. Następnie aktywuj swoje konto i zasil je jedną z wybranych metod płatności. Wygrywaj tak jak lubisz na stronie lotto.pl lub w aplikacji mobilnej.
Przypominam, że już jutro wypada Dzień Gracza Lotto. Z tej okazji na grających online czeka niespodzianka. Tylko jutro, wydając na gry Lotto minimum 21 zł, dostaną Państwo 3 zł na dalszą grę. W Lotto na lotto.pl padła już m.in. szóstka warta ponad 12,5 miliona złotych, a jutro do wygrania będą nawet 3 miliony złotych. Mocno trzymam kciuki, żeby te miliony trafiły właśnie do kogoś z Państwa. Najwyższa jak do tej pory wygrana online w Multi Multi to 2,5 miliona złotych. Żeby grać o takie pieniądze, wystarczy postawić na grę z plusem i wytypować 10 liczb. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mam 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie 20 liczb. Oto wylosowane liczby. 36, 50, 13, 72, 5, 32, 15, 68, 46, 24, 1, 26, 29, 27, 12, 53, 63, 71, 55, 40. Liczba 40 jest plusem. W tym miesiącu na zakład zawarty online odnotowaliśmy m.in. piątkę w Mini Lotto wartą prawie 150 tysięcy złotych. A wczoraj po ponad 218 tysięcy złotych sięgnął grający w Łasku. Gratuluję i zapraszam do gry. W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 5 liczb. Oto wylosowane liczby. 36, 21, 8, 18, 4. Aby zagrać o dodatkowe 2 miliony złotych, wystarczy trafić wszystkie cyfry w aktywowanym numerze Super Szansy. Znajdą go Państwo na kuponach wybranych gier Lotto. W drugim dziś losowaniu tej gry padły takie oto cyfry. 9, 4, 4, 4, 8, 5, 7. Gratuluję wygranych. W puli każdego losowania kaskady jest prawie 300 tysięcy wygrywających losów, a wśród nich m.in. jeden wart ćwierć miliona złotych. Wystarczy wszystkie wylosowane liczby odnaleźć w jednym z dwóch zestawów 12 liczb znajdujących się na losie. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 12 liczb. Oto wylosowane liczby. 19, 14, 11, 7, 10, 24, 13, 18, 3, 8, 1, 22. Wprawdzie losowanie Eurojackpot odbędzie się dopiero w piątek, ale już dziś zachęcam Państwa do wzięcia w nim udziału. Teraz do wygrania jest 45 milionów złotych. Warto zagrać, wystarczy wytypować 5 liczb z 50 oraz 2 z 10. Powodzenia! W Ekstrapensji codziennie do zdobycia jest pensja warta 5000 złotych wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Można też zwiększyć stawkę. Czas wejść do gry.
W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. 13, 14, 17, 23, 21. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapensji jest liczba 2. Przy okazji gry o pensję w Ekstrapensji warto zagrać o premię w Ekstrapremii. Może być warta nawet 1 000 000 złotych. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. 14, 29, 23, 1, 6. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapremii jest liczba 1. Wyniki losowań oraz informacje o wygranych będą dostępne na lotto.pl. Wygrane, które padną online, są przypisywane do internetowego konta gracza. Można je przeznaczyć na dalszą grę lub wypłacić, w zależności od wysokości, na konto bankowe lub w oddziale totalizatora sportowego. Zapraszam też na jutrzejsze popołudniowe losowania, które poprowadzi dla Państwa Agata Jasińska. Dobranoc.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, odnajdujesz siebie na nowo i wykorzystujesz każdą minutę do granic. A to dopiero początek. Teraz do wygrania 45 milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.